I got broads in Atlanta, just to lean the family.
O, wódka nie brana pod uwagę.
Teraz 7 następnych. Mogę ja wybrać?
Dobrze. A, dobrze. No wybierz.
15 losów? O cholera!
Mati wpłacił 100 zł, cieszę się za miłe słowa. Losujcie za mnie dalej.
No to...
Mateusz, na zawsze w moich majtach będziesz. I w moim sercu.
12 kopert, Krzysiu?
Tak! 400 zł ukryty kolega!
Co jest, kurwa?
Ukryty kolega wpłacił 400 zł, co jak co też lubię być top 1. 20 losów proszę wylosować dla mnie.
<laughs> Jesteś...
Pozdrawiam wszystkich widzów i pozdrawiam twoja piękna kobietę.
Dziękuję, ukryty kolega. Dziękuję bardzo.
Pokaż mu cycki.
Wylosowałam za ciebie, Mati. 12 kopert. Ja pierdolę i teraz...
5 minut to będę najebany jak świnia jebana.
O kurwa. Mati bez losów?
Mati wpłacił 200 zł, ale top 1 nie będziesz, pozdro ukryty.
Co ty gadasz?
<laughs> Ale nie będziesz to.
Oni się żrą teraz. Ej, oni się żrą teraz o top 1. Mam cię w chuj, Mateusz.
Ja ciebie też. Ej kurwa i oddawaj mi moją gąbkę, skurczybyku.
Ja pierdolę. Ha! O, ale przyjebali mi na ryja, kurwa, sekundę.
O nie, zabrakło mi 12! Losować dalej. Ostatnie losy dla ciebie, ukryty.
Tak jak buja ta muza, kocie ruchy na tańcu. Tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Ostatnie losy dla ciebie.
Dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja Ta muza.
Ale mi się... Kurwa, usiadłam na papierosa.
Ukryty kolega wpłacił 300 zł. Mati, to co, lecimy XD losować dalej.
O kurwa, ale zabrałem notatki.
To już nie ma kopert?
O nie. A powiedzieć ci coś? A powiedzieć...
Słów. Wszystkie koperty zalosowane, ale przecież kasowanie jest. Ciekawe, kurwa.
Ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Lydia? Ocipiałaś?
Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Nie.
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Nie. Nie.
Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Netcia wpłacił 100 zł, buziaki dla was.
Ja pierdolę, co oni robią?
Lydia!
Ej, co oni robią?
Nie wiem.
Ej, ale co oni robią? Kurwa, ty! 100, 400, 180, kurwa, ale... Przypierdolili ci 60 kopert.
Tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak
Wojna!
O
Wojna!
buja ta muza.
kurwa, Mati!
Kocie ruchy na
Prowokator!
Wojna!
tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Widzowie, wprowadzam stan wojenny.
Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Kurwa, jeszcze 1200 widzów.
Ja pierdolę.
<laughs>
Zostawcie łapkę w górę.
Pierdol w chuj, takiej topki jeszcze dawno nie było, nie? Wprowadzam stan wojenny, lejcie się jak chcecie, chuj mnie to.
Ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja
Lydia?
<laughs> Wojna!
ta muza, tak jak buja ta
Lydia!
Powiedz, że wojna.
muza. Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza,
Wojna jak cholera!
Powiedz wojna chuj.
tak jak buja ta muza, tak jak buja ta
Wojna jak chuj!
<laughs>
muza. Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja muza.
Lydia, Boże, kocham cię! Jakby to było legalne w Polsce, to bym się ożeniła z tobą, ale nie ożenię się niestety.
Netcia wpłacił 100 zł, nie muszę być topa, najważniejsze, że jest chemia między wami, buziaczka sobie dajcie, będę zadowolona. D.
Ale szybkiego, bo piłeś alkohol.
Ale pamiętajcie widzowie o tym, że jest kasowanie losów. Tylko że kasowanie
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Ma dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Ja pierdolę!
I tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Dobra! Nie.
Mati wpłacił 100 zł, taki mam charakter, nic nie poradzę, że lubię być zawsze pierwszy, ale pieniądze to nie wszystko, kochajcie się.
Dobra, już! Dobra, nie! Ła. Nie, nie, nie.
Grzesiu, nie rób mi. Nie, nie, nie. No dobra, ale śmierdzisz kiełbachą, o kurwa. Fuj, dobra, nie rób. Grzesiek, ogarnij się. No.
Dawaj mi cycki.
Grzesiek. Tak, ja przepraszam, już się pogubiłam.
Przepraszam.
No.
Nie chciałem.
Nie wiem kto zaloksował tyle dużo, a kto... Tu jest Nytia.
A tu je ta cipka, tak. Wiesz.
Czyli od ukryte...
Ale poczekaj chwilę, bo trzeba zasady zrobić. Jak się trafi kasowanie losów, to te to...
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Ile?
Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta
Ile?
O kurwa!
muza, tak jak buja ta muza. Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Nytia, rozpierdalasz dzisiaj. Nie, bo ty już się...
Dłużej troszeczkę, dłużej. Nie, nie będę.
Netcia wpłacił 170 zł ok jeszcze cegła od serca na chałupę XD i buziak drugi.
Ale masz te usta sobie... Grzesiek, nie. Dziękujemy, Nytia, kochanie. Nytia!
Nie wierzę, ukryty kolega na trzecie miejsce leci.
1000 zł dobre wyrównanie do topa 2, choć nic lizać, wystarczy, żeby Sandrze było spoko XD.
Da w twoje imię, Sandrze, wyliżę cipkę. Za ciebie. Sandrze wyliżę. Ej, ale mi się wydaje, że to jest on.
Nie ma żadnego...
Bo ja za 5 minut, kurwa, odlecę jak samolot, nie? Będę najebany! <laughs> Ile, kurwa? 161! Miejsce drugie, Mati.
Mati.
Miejsce trzecie. Spierdalaj, Nytia, na drugie! <laughs> Nie, żartuję, żartuję, ale...
Dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak
Top donaty, pierwsze miejsce Mati! Woo!
Ta muza, tak jak buja ta muza, tak.
Dwie dowolne koperty wyrzucone.
Oż ty chuj!
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak
Mateuszek, spierdalaj na drugie miejsce. <laughs> Żartuję. <laughs> Kurwa.
Na literkę XD3.
Walą się jak pojeby, ty. Niemożliwe. Abyś człowiek jest dobry. Kurwa, no.
Szalona dziewczyna, która kręci mnie.
Nie, nie rób. No przestań.
Mati wpłacił 50 zł, to nic nie zmienia.
Mati!
Wiem, Mateuszek, że... Ale dziękuję. No, niestety muszę na razie tylko słownie podziękować. <laughs>
Która kręci mnie. Aj, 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 aj. To ona jedyna, każdy chce ją mieć.
Mati
Aj, aj, ta szalona dziewczyna, która kręci mnie. Aj, aj,
Usiądźmy jak z kolegą. Weź tak rękę za mnie, tak jak z kolegą, jak z takim kolegą pijakiem. Jak z kolegą pijakiem.
Przestań, nie jestem twoim kolegą, debilu.
Mati wpłacił 50 zł, dziękuję za
No nie jesteś... Nowa.
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta
Typia babka!
Pierdolisz!
muza, tak jak buja ta muza. Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Co? 150 ziko! Daj sobie chwilę.
Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
No ja wybacz, ale ja mu nie dam
Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Muza, mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza.
Przestań.
Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Ta muza, tak jak buja ta muza. Mała, dawaj tańcuj, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza, tak jak buja ta muza. Kocie ruchy na tańcu, tak jak buja ta muza, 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 tak jak buja ta muza.
Oszaleli. Oszaleli. A trzeba mieć plany w życiu, nie poddawać się i walczyć, ukryty kolega! Pozdrawiam cię w chuj i dzięki, stary, że jesteś. Ale Nytia się wpierdala. <laughs>
Ale nie!